Myśl Wolfganga Millera. Leżał pod płotem swojej chałupy. Już się nie dowie, że wachmistrz polski ułan pozbawił go życia jednym celnym cięciem szabli. Był zawodowym podoficerem i instruktorem walki białą bronią z konia. Po strzelaniu kolumny przez Niemca błyskawicznie wskoczył na swojego konia i ruszył galopem w kierunku dywersanta, nie dając mu żadnych szans. Mieszkańcy szybko zostali wyprowadzeni przez kawalerzystów. Od wczesnych godzin rannych pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku osiemnasty Pułk Ułanów uwikłany jest w ciężkich walkach z przeważającymi siłami nacierających wojsk niemieckich. Skutecznie spowalnia marsz niemieckiego siedemdziesiątego szóstego Pułku Piechoty.